Wieloletnią pracę na rzecz dokumentowania historii naszego miasta, tej, czy badania tej bardziej odległej historii, ale również, ale również tropienia i opisywania tego, co na naszych oczach staje się już historią naszego miasta. Natomiast wielokrotnie mogliście Państwo w moich trzyletnich już prawie, bo w grudniu minie trzy lata i będę się wówczas, tak jak co roku, przed Państwem i publicznie rozliczał z efektów kolejnego roku mojej pracy. Państwo znacie mój pogląd, nawet choćby z faktu, iż to, co na wstępie konferencji podkreślałem, przez dwie kadencje samorządu miasto Tarnobrzeg w renowację kolebki naszej lokalnej państwowości zainwestowało w pozytywnym słowa znaczeniu blisko czternaście milionów złotych, a zatem to nie może być obiekt, który będzie obiektem bardzo statecznym, zamkniętym, ale on musi emanować na zewnątrz, a więc to, o czym w jakiś sposób dzisiaj nadmienił pan dyrektor Tadeusz Zych, doskonale się wpisuje w moje osobiste oczekiwania. Zresztą, jak Państwo <clears throat> zauważyli, no, w toku tej kadencji przy okazji renowacji zamku jako siedziby głównej docelowo Muzeum Historycznego Miasta Tarnobrzega, no, pojawiło się Regionalne Centrum Promocji Natura dwa tysiące i to nie dlatego za wszelką cenę to Regionalne Centrum jest, że chcemy szukać dodatkowej formy eksponowania walorów przyrodniczych miasta czy okolic, ale również szukamy pomysłu, gdzie jeszcze możemy znaleźć środki na dokończenie w pełnym zakresie odrestaurowanie zamku, Zamku Dzikowskiego. Dlatego jak najbardziej tak. Ja uważam, że tak jak Państwo zauważyli, przeprowadziliśmy salę ślubów i praktycznie osoby, które zawierają, wstępują w związek małżeński przed urzędnikiem Urzędu Miasta czy też prezydentem, te wszystkie ceremonie zaślubin odbywają się, ceremonie ślubne odbywają się w Zamku Dzikowskim. Moim osobistym marzeniem jest, aby sesje Rady Miasta również odbywały się w takim miejscu jak zamek, ale to, to jest oczywiście decyzja radnych. Tak jak ja od początku kadencji nie tyle dystansuję się od decyzji radnych, ale zaznaczam no, pewną, pewną granicę między osobą prezydenta, więc władzą wykonawczą, na co dzień odpowiadającą za szereg zadań spoczywających na, na samorządzie, na gminie, a, a Radą Miasta. Ale oczywiście tak, w moim przekonaniu tam powinny funkcjonować, odbywać się sesje Rady Miasta. Tam <clears throat> powinny się odbywać imprezy, które już się w jakiś sposób odbywają, budując tożsamość tego obiektu, jak choćby zapoczątkowany koncert W ramach Łańcuckiego Festiwalu Muzyki chcielibyśmy tą kwestię kontynuować, zachęcając mieszkańców jednocześnie do, do szukania, szukania pozytywnych stron w muzyce poważnej, tak, która w jakiś sposób nie jest, nie była nigdy w naszym mieście jakoś specjalnie preferowana, propagowana, a jest to naprawdę niezwykle, niezwykle ważne. Również, drodzy Państwo, ja nie widzę nic, mówiłem to wielokrotnie, nic przeciwko, bo to, co powiedział pan dyrektor Zych, żadna instytucja kultury w Polsce nie działa tak naprawdę w celu przynoszenia zysku organom założycielskim, bo to jest, tak mówiąc wprost, nierealne, czy mało realne. Natomiast nie mam również nic przeciwko, aby w zamku odbywały się imprezy na zasadzie, jakby nie naruszając do końca trwałości projektu unijnego, na zasadzie mm, komercyjnej, tak mówiąc w cudzysłowie, bo to przecież, proszę Państwa, te pieniądze e, umownie trafiają do budżetu miasta, tak? Ale tak naprawdę z tego budżetu miasta jesteśmy w stanie e, w dalszym ciągu prowadzić kolejne prace renowacyjne przy zamku, przy jego otoczeniu. Na dziś szacujemy, że do zakończenia w pełni tego, co, na co wszyscy oczekujemy i na co wszyscy liczymy, potrzebujemy jeszcze wyszukać około pięciu milionów złotych. Jak Państwo widzicie, szukamy w różnych miejscach środków na, na realizację tego takiego dzieła już kilku kadencji, bo przecież od dwóch lat Wojewódzki Fundusz prowadzi, znaczy finansuje ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Rzeszowie prowadzimy renowację przez firmę specjalistyczną Parku Dzikowskiego, który, myślę, na przestrzeni ostatnich dwóch lat znacznie zyskał. Ale oczywiście pojawiają się takie problemy, o których pan redaktor mówił, czyli to, co, co generuje różne problemy w wieku dojrzewania, tak, czy, czy, czy młodzieży, która dzisiaj na kanwi takiej mody na popkulturę, no niekoniecznie spędza w taki sposób, jaki pewnie wielu mieszkańców by oczekiwało, czas wolny. Ale to też jest kwestia właściwego nadzorowania samego obiektu, nadzorowania bezpośredniego sąsiedztwa i myślę, że zamek powinien zacząć żyć. Jak Państwo widzicie, bo często jesteście świadkami, relacjonując wiele wydarzeń, myślę, że na przestrzeni ostatnich dwóch lat powolutku, powolutku z pewnego takiego impasu czy stagnacji zamek wychodzi, wchodząc w szereg inicjatyw, akcji, imprez, wydarzeń kulturalnych czy, czy społecznych.